Cześć siemanko widzu, jeżeli chcesz wygrać tego skina, oglądaj odcinek do końca, ponieważ będzie tam zawarte hasło konkursowe, które będziesz musiał wpisać w komentarzu. A ja witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czery Gamer widzowie, a to jest strona C S G O Skins, na którą serdecznie was zapraszam z kodzikiem C Z G, który wpisujecie sobie w tym właśnie miejscu, dostajecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. A co idzie jeszcze za moim kodzikiem? Zobaczcie widzowie, coraz więcej zwycięzców. Gratuluję Sake, ostatni zwycięzca dziewiętnastego. To było, kurde, to dzisiaj? Ha! Dzisiaj, kiedy nagrywam ten odcinek, Sake sobie wygrał digielkę za stóweczkę, także gratki mordo. Co zrobić, żeby można było takiego skina sobie zgarnąć? Wystarczy za osiem czterdzieści albo za dyszkę po prostu wjechać, aby mieć szansę takiego sobie skina upykać, tak? No i mam nadzieję, że ktoś z was to upyka. Życzę wszystkim powodzenia. Przypominając o tym, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, widzowie, zobaczcie, jak pięknie C S G O Skins nas rozpieszcza. Dali nam tutaj nowe skrzyneczki Oktoberfest. Oktoberfest to jest taki, nie wiem, festiwal czy coś tam w Niemczech, że się chleje browara i wpierdala kiełbasę. Chyba o to chodzi. W ogóle jakie ktoś ma tutaj rękawiczki do grillowania, ty. Drogie rękawiczki, naprawdę, ciekawe czy żaroodporne. <laughs> No tak jak widzimy, mamy tutaj kiełbę i mamy tutaj browara, czyli o kurwa, z wbitym emeraldem. No nie, no nie, no to powodzi się, no Niemcy, tak. Tam to się w eurosach zarabia, tak. No to to jest to na grubo, widzowie, no to nie mogło tak być. Szkoda, że tu gdzieś jakiś Dragon Lore jeszcze nie leży. W ogóle tu są chyba precle jakieś. Preciu, Precious Case. Będziemy otwierać sobie po jednej skrzyneczce na odcinek. Powstaną trzy odcinki z tego, ponieważ no mam nadzieję, że uda nam się je pootwierać w różnych trybach, widzowie. A ja przechodzę teraz do bitewek, mam już je dodane do ulubionych, tylko ulubione i lecimy z pierwszą. Ile tu w ogóle kosztuje? dwieście czterdzieści dziewięć złotych, jeszcze znośnie. Jeszcze znośnie, ale na razie na sucho polecimy sobie z siedmioma takimi skrzynkami. Standardowy na trzy osoby sobie zagramy i zobaczymy, co mają do zaoferowania te skrzynki. O, mamy gracza. No i lecimy. <clears throat> Oho, ładnie bot sobie dropnął. Z takiej skrzynki? Szacun. Niedroga skrzynka, tutaj taki drop wyjebał. No powiem wam, że grubo, ale jak na mnie wywali takiego Glocka, no to szczerze mówiąc nie widzę tego jakoś. Na razie jestem na ostatnim miejscu. No saldo, możecie się domyśleć po ostatnim streamie, niestety troszkę stopniało. No ale tak się zdarza, widzowie, dlatego trzeba grać rozważnie. Grajcie z głową, jeżeli już chcecie sobie wjechać. A zanim to zrobicie i w ogóle zanim na przykład zdecydujecie się wjechać z moim kodzikiem, to zapraszam na Discorda, bo przy okazji możecie wygrać koskę. No, linki macie pod filmikiem w opisie do wszystkiego. dwieście dziesięć bot wygrał z bitwy za siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Co, no dajemy tylko ulubione i spróbujemy sobie teraz dziesięć sztuk, ale na buście. dziesięć sztuk, ale na buście. Mam nadzieję, że nam coś zostanie, że wygramy i nam coś zostanie, żeby sobie pierdzielnąć e, jesterki. Fajnie by było.
Bęk. Dobra, dwadzieścia cztery złote sobie. Michel, znowu Michel. Znowu Michela dodałem, nie wiem po co. On nas kurwa będzie tak robił, że to jest głowa mała, widzowie. Dobra, jakiś famasik. Okej. Zbliżamy się, znaczy mamy więcej niż Michel. Okej. Okej, dobra. No i zaczyna mi się to podobać, ponieważ będzie sianko być może. Nie mówię jeszcze, bo dopiero w połowie jesteśmy. Będzie sianko może na jester, na jakiegoś jesterka, jednego chociaż, nie? Fajnie by było. sto trzydzieści cztery. No tutaj jest niebezpiecznie, jakby mu coś wypadło takiego jak ta A W P mi, no to byłoby kiepsko. Ostatnia skrzynka. No proszę cię, nie spierdol tego. No i dobra. No i dobra. No i pięknie. pięćset sześć złotych z dwustu dziesięciu. Zajebiście. <laughs> Elegancio. Dobra, teraz co? Tylko ulubione. Kurde, szkoda, że nie da się pomieszać, że na przykład z Jesterem i z Boostem. Dobra, trzy skrzynki z Jesterem, siedemset czterdzieści siedem złotych. Jak nie pyknie, to spróbujemy z Boostem. Trzymajcie kciuki. Nie Michel, Adrian teraz i damy sobie Emily. O kurwa, ktoś dołączył. Pajki zero dwa. Lecimy. Dawaj, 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 jakieś rękawiczki albo coś. O kurwa! osiemset pięćdziesiąt jeden złotych. Nie, nie, błagam cię, tylko nie dropnij mu jakiś rękawiczek ani nic, nie? Nie last case'uj. Ale win. <laughs> Kurwa! Widzowie, co się ostatnio dzieje? No ostatnie odcinki są jakieś pojebane, no musicie zostawić łapę, subskrybować ten kanał i komentować na bieżąco, widzowie. Pamiętajcie, żeby komentować na bieżąco. Hasło konkursu to kocham Gabena. I możecie od razu napisać, czemu go kochacie, tak? My wszyscy go kochamy. No nie no, piękny winek. Piękny winek, powiodło się. Co, co to za jakieś coś? Co to było? Kurwa mać, nie, ten dom jest nawiedzony, trzeba się wyprowadzić chyba, widzowie. Ten dom jest nawiedzony, jakieś dziwne odgłosy tutaj się dzieją. Nie mam pojęcia. Tak na zakończenie dziesięć skrzynek z na cztery osoby underdog, pyk, z boostem. Wybieramy sobie bota Isamu. No i teraz proszę, żeby one dropiły w chusiana. Teraz niech sobie dropią co chcą, tak? Pozwalamy im na to. No dobra, Isamu, ładnie. <clears throat> No na razie to nie wygrywamy. Na razie bot Michelle jest pierwszy. Jakimś dziwnym trafem nie dropi, tak? Nagle. <clears throat> Wcześniej dropił, teraz już... Już nie. O. O. A. A. On jest na drugim miejscu i samo na ostatnim. No dawaj im coś teraz. Wyprzedzamy ich na sam koniec i G G. <clears throat> No ale teraz nawet jak przejdziemy to. <laughs> Wyjebane jaja. I tutaj mu teraz Dragon Lore leci. O, i samo jeszcze jak se ładnie na koniec dropnął. No niestety, nie wygraliśmy tego. No ale co widzowie, no moim zdaniem i tak zajebiście wyszło, nie ma co narzekać, no jesteśmy kurwa tysiąc osiemset złotych na plus. Także naprawdę sporo. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, mam nadzieję, że uważnie oglądaliście i odpowiecie na hasło konkursowe. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć.